Cześć widzowie, z tej strony Olek, witam Was w turnieju czterech skoczni w DSJ4. Skaczę 63 zawodnikami i dziś mamy kwalifikacje. Rozpoczynamy kwalifikacje do konkursu. Pierwszy zawodnik Kilian Peier. Dobre wyjście z progu Kiliana Peiera i to jest dobry skok. 129,5 metra, pierwsze miejsce. <clears throat> Widzowie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Mogę trochę kaszleć, bo jestem chory, więc przepraszam za to. Sabirżan Muminow teraz. Młody, utalentowany Kazach z Kazachstanu. Jak mu pójdzie? Pasywnie dosyć, pasywnie, ale dobrze. Markus Eisenbichler. Dobry niemiecki skoczek, który ma już dużo sukcesów na swoim koncie. Jak mu dzisiaj pójdzie? Konkurs KO. Kwalifikuje się 50 zawodników, a Markus Eisenbichler 131,5 metra. To jest pierwsze miejsce. Christoph N. F. N. Christian Sundal, bo nie wiem, jak się mówi to drugie, bo zapomniałem. Christian Erik Sundal lub coś tak, przepraszam. Ostatnie miejsce, ale no ale tutaj to będzie ciężko. Daniel Wasiliew się chce zakwalifikować. 129,5 chyba. A jak skoczy Wasiliew? Dziwnie się zachwiał, ale Daniel Wasiliew! Dobry skok. 131 metrów, no. Tu będzie ciężko o awans. Timi Zajc! Młody skoczek, chyba młody, nie wiem. Jak sobie poradzi? Tu mogą być zaskoczenia. Proszę mnie nie krytykować, dobry skok. Wszyscy skaczą, że o, Sabirżan Muminow będzie w tej serii. Będzie to będzie. Yuki Sato. Rusza zawodnik z Japonii. Dobry skok, brawo! 130,5 metra to jest drugie miejsce. Ryoyu Kobayashi. Ósmy numer startowy. Z 63. Jakie dziś są. I Roju, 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 Roju. Dobry skok. Zwycięzcy 70. edycji turnieju czterech skoczni. Pierwsze miejsce, 132 metry. <coughs> Berning Jakobsen Hegli. To jest już chyba drugi reprezentant Norwegii. Hegli, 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 dobry skok. 134,5 metra to jest nawet mój osobisty rekord na tym obiekcie. No i bardzo dobrze. Junshiro Kobayashi. Jeżeli się pytacie, co będzie save'em z Pucharu Świata, spokojnie. Zapisałem ten save, więc spokojnie. Będzie dobrze z nim. A Junshiro 135,5.
Jan Herl. To Jan Herl wygląda bardzo realistycznie. Jan Herl, dobrze. 132 metry, dobrze, dobrze. Manuel Fettner, Austriak. Dobry skok Manuela Fettnera. 132 metry, 141 nota. I to jest miejsce czwarte. W ostatnim miejscu jest Christian F. Frederik Sundal chyba. Dekerdin teraz. Dekerdin, oj, spóźnił Dekerdin, Dekerdin. Oj, oj. 12. miejsce. I jest za Kilianem Pajernem, ale to jest bardzo słabe. Słabe miejsce. Žiga Jelar, 14. numer dzisiejszych kwalifikacji. I trafił na próg Žiga Jelar, ale nie wiem, czy nie poszedł za bardzo na narty, poszalał Žiga. <clears throat> Jelar poszalał. Filip Aschenwald. Filip Aschenwald, bardzo dobry skok. 134 metry. I to jest 143,5. Junshiro Kobayashi i Bednik Jacobsen Hegli już w konkursie. Mackenzie Boyd Klaus. Teraz czekamy na pierwszego jeszcze z Polaków. Mackenzie, czy skoczy po awans dla siebie? I skoczył. Jest pierwszy, 134,5 metra, 145, 1 dziesiąta. Mackenzie Boyd Klaus w konkursie jeszcze trochę. Jewhen Marusiak, Ukraińcy. Mamy dwóch reprezentantów, Marusiaka i Kajliczenko. Marusiak skacze dobrze, choć spóźnił w progu. Piąte miejsce na razie jest bez kwalifikacji, z kwalifikacją Filip Aschenwald. Pierwszy z reprezentantów Polski, Piotr Żyła! 18. numer startowy tych kwalifikacji. No i pasywnie po wyjściu z progu Piotrek, pasywnie. Ale, szóste miejsce. No i Marusiak w konkursie. <coughs> Alex Isam. 19. numer startowy. I to jest dobry skok. <clears throat> Ale to jest siódme miejsce, czyli Piotr Żyła w konkursie. Radek Rydl.
Jedyny reprezentant Czechów, który dziś przyjechało! I Radek Rydl. Skaczę za punktem karty 122,5 metra. 20 miejsce. Bez szans na awans, za awansem jest Alex Insam. Antti Aalto! <clears throat> Ilu Finów skakało? Szczerze powiem, nie wiem. Popatrzmy na skok Aalto. Antti Aalto, Antti Aalto. Dobry skok Aalto. Oczywiście 3,5 metra. No Aalto jest pierwszym Finem i jest awansem. Czy Casey Larson dobrze skoczy? 22 numer startowy. Casey, Casey, Casey. Nie wiem, ile skoczył, przepraszam. GL Highback. Oj, za wczesne wyjście, chyba presja! Presja na highbacku była. I 19 miejsce, 132 nota. Z awansem się cieszy Manuel Fettner, dziesiątka z awansem, Roy Kobayashi, Mackenzie Boyd Klaus na prowadzeniu. A dalej rozpoczynamy Andreas Wellinger, 24 numer startowy i wyruszył. Andreas Wellinger, Andreas Wellinger, bardzo dobry skok. <clears throat> Andreas Wellinger jest 13 w konkursie Markus Eisenbichler. Konstantin Schmidt, 137,5 metra. Żeby być liderem, warunki pod narty, jak se poradzi? Konstantin, Konstantin Schmidt. Dobrze! 134,5 metra. Szóste miejsce z awansem. Piotr Żyła ósmy. Fatih Art Ipcioglu. 26 numer startowy. Ipcioglu. Dobry skok. Kevin Malsew, 27 numer startowy Malsewa. Kevin Malsew. Uhuhuhu. 134 metry, ósme miejsce. Malsew jest w konkursie. Przed chwilą nie wiem, kto skakał i się nie dowiem. I Pcioglu, który spieprzył skok. Gregor Deschwanden. I czy to będzie dobry skok? Szwajcara, odpowiedź brzmi przeciętnie. 26 miejsce, 128,9 punktu, to jest jego punkty. A, jest nawet niżej od Pajerna, a 128 metrów. Vilho Polaris, kolejny z Finów. I przedostatni reprezentant chyba Finów. Dobry skok. <clears throat> I to mu daje obecnie miejsce 11 z awansem. <clears throat> Naoki Nakamura. Na razie skakał jeden Polak, 30 numer startowy. Jeszcze zostało tylko zawodników 33. Do końca kwalifikacji Nakamura skacze 133 metry. To jest 13 miejsce i 13 miejsce to jest miejsce z awansem. Tak, ostatni zakwalifikowany na 17 miejscu Andreas Wellinger. No a teraz awansu życzymy drugiemu reprezentantowi Polski. Paweł Wąsek. Dobre wyjście z progu. Paweł, leć, Paweł, leć, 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 leć. Dobrze, dobrze, dobrze. 134,5 metra. Trzecie miejsce. Brawo, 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 Paweł. Brawo, mamy drugiego Polaka w konkursie, a teraz Pius Paszke. 32 numer startowy. Dzisiaj Pius Paszke. Dobrze, lepiej to wyglądać nie mogło. 131 metrów i jest to ostatni awans. Nie, jest przed Andreasem Wellingerem. Johan Andre Forfang. 30 zawodników jeszcze zostało do zakończenia dzisiejszych kwalifikacji. Johan Andre Forfang. Dobrze, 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 dobrze. 29,5, 24 miejsce. No to dobrze nie wyglądało. Z awansem Ziga Jelar. A teraz Daniel Andre Tande ruszył. 34 numer startowy. Oj, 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 oj! Spadł na buli później z progu. 89,5 metra. No i awans dostaje Yuki Asato. Irfan Muhammad Cintamar. Drugi reprezentant Chińczyków. Czy on się zakwalifikuje? Bo Ipcioglu nie, ale on tak! 133,5 metra, 11 miejsce i Pcioglo jest na 30 miejscu. <clears throat> Utalentowany Norweg Marius Lindvik. Marius Lindvik, Lindvik, Lindvik. Kołysałem go w powietrzu, ale 134 metry, szóste miejsce. No i mamy trzeciego Polaka, Janek Habdas. Janek, leć, Janek, Janek Habdas. Oj, może się zakwalifikuje, kto wie. Rein Nikaido, 38 numer startowy i rusza. Rein Nikaido.
Reini Kaido, Reini Kaido! Dobry skok! 134 metry, 14 miejsce. Arti Aigro, Estonia. I rusza nasz wspaniały Estończyk. Rusza Estończyk w powietrzu. Oj, ale skok słaby, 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 słaby. 129 metrów, 32 miejsce. Z awansem Daniel Wasiliew, Johan Andre Forfang drugi, Jan Habdas. Daniel Trzofenik, 40 numer startowy tych kwalifikacji ruszył. Daniel Trzofenik już w powietrzu. Ładnie przeszedł kwalifikację. 131 metrów. 19 miejsce. Lauro Kos. Rusza Lauro Kos. Już wyruszył Lauro. Dobre, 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 dobre wyjście z progu. I Lauro Kos! Dobry taki przeciętny skok. 131,5 metra. 21 miejsce to daje awans, bo Jan Hanek Habdas jest 30, jest drugi do oczekujący. Daniel Andrzej Kacina. Rumunia. Daniel Andrzej Kacina. Dobry skok! <clears throat> To jest 30 miejsce Johanna Andre Forfang w konkursie. Ale jest przed Jankiem Habdasem. Kenichi Sato. Zostało tylko 20 skoczków do zakończenia tych kwalifikacji. Kenichi Sato. Dobry skok! Za rozmiar skoczni! 136,5 metra! No zabrakło pół metra. No i to jest pierwsze miejsce. 136,5 metra. No i zmiana w końcu tego lidera. I Dominik Peter teraz. No. Szwajcarzy nie mają dużo szczęścia, co o tym mówić. No i Dominik Peter. Czy on za Szwajcarom awans jakiś? Chyba da. 21 miejsce w konkursie jest Dominik Peter. Nikt więcej, bo Janek Habdas nadal czeka. No to liczymy, liczymy. Kamil Stoch. Dobre wyjście z progu i dobry, dobry, 133,5 metra. Szóste miejsce, 143,3. A po nim drugi Polak, bezlitośnie, Dawid Kubacki. No i ruszył drugi Polak też dobrze. 134,5 metra, 144,1. To jest nota. Janek Hab raczej. Stefan Hula będzie skakał, ale teraz drugi i ostatni Rumuńczyk. Michael Aleksandra Super.
Oj, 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 no to mamy Kacinę w konkursie. Mamy Kacinę w konkursie. 45. miejsce, 122 metry. I Daniel Andre Kacina w konkursie. Pierwszy na liście oczekujących Janek Habdas. Giovanni Bresadola. Giovanni Bresadola, Giovanni Bresadola. Dobrze, 132 metry, 18. miejsce z awansem. Pero Prevc. Peter, oj, krzywe wyjście z progu Petra Prevca. Oj, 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 oj. Jan Habdas w konkursie. Halvor Engre Granerud. 50. numer startowy tych kwalifikacji. I ruszył Granerud bardzo dobrze. Bardzo dobrze. 36. miejsce. Sabilżan? Nie. Jest przed Janem Habdasem, jest w konkursie. Ale teraz oczy na górę, bo to Karl Geiger. I leci Geiger, leci dobrze, lepiej. No już tyle skoków to jest 141, 141 dziesiąta to jest 22 miejsce. No i leci Domen, Domen, Domen Prevc. Domen, Domen, Domen Prevc. Tak pasywnie po wyjściu z progu. Domen Prevc awansuje na spokojnie, nie. Sabilżan, Sabilżan, Muminow w konkursie. Niko Kytösaho. Ostatni z Finów i zostało nam 10 skoczków, w tym jeden Polak. Janek Habdas. Niko Kytösaho. Na spokojnie 21. miejsce. A nie, przepraszam. Eetu Nousiainen jeszcze. Zapomniałem, że jest jeszcze Eetu, który był drugi po pierwszej serii w Oberstdorfie na Mamucie i dobry skok Eetu Nousiainena. <clears throat> Witalij Kajliczenko. Długo musieliśmy czekać na drugiego Ukraińca, bo to jest 55. numer startowy. Witalij Kajliczenko. I dobry, dobry, dobry skok Witalij Kajliczenko. 40. miejsce. Jest awansem do pierwszej serii dzisiejszego konkursu. Stefan Laje, pierwszej serii, drugiej. Co ja gadam? Pierwszej serii. Stefan Laje. I trochę spóźnił Stefan Laje, Stefan Laje. Oj. 16. miejsce to 41 i 80. Stefan Kraft rusza Austriak.
I dobre wyjście z progu, bardzo dobre, leci Stefan! Kraft. Władimir Zografski. Teraz. Oj, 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 pasywnie Władimir. Pasywnie Władimir. 40. miejsce, to jest awans Zografskiego. Ostatni reprezentant Polski, Stefan Hula. To jest 31. miejsce jest w konkursie. Anze Lanišek, jeszcze trzech do końca. I w tym Słoweniec Lanišek. Anze Lanišek i przeciętny skok. 45. Jest teraz w konkursie Francesco Keon. Włoch. Francesco Keon, dobry skok. 130 metrów, 37 miejsce jest w konkursie. Markus Müller, przedostatni zawodnik tych kwalifikacji. I oj, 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 oj. I daje to życie, i daje to życie. To jest 61. miejsce i z awansem Kilian Peier. No i zostaje Robert Johansson, tylko ten skoczek został. Johansson dobrze, jest w konkursie. 15 miejsce, 133 metry. I tak kończymy tę kwalifikację. Kilian Peier zostanie zakwalifikowany. Dobra, widzowie, widzimy się na pierwszej serii. Dzięki, że byliście na kwalifikacjach. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!